Panie burmistrzu, jesteśmy tuż po bardzo długiej sesji. Skończyliśmy w nocy. Głosami radnych, no tych pozytywnych głosów zabrakło, żeby mieć tą bezwzględną większość i nie zapadła uchwała o absolutorium dla burmistrza. Jak by pan to skomentował?
Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, od oceny mojej pracy <clears throat> pod względem konstruktywnym, merytorycznym, tej oceny dokonają mieszkańcy. Ja liczę się tutaj z oceną Państwa radnych. Twierdzę, że dostałem 8 głosów za przyjęciem budżetu. Przede wszystkim chciałem serdecznie podziękować tej grupie radnych, ale zarazem też dziękuję tym radnym, którzy się wstrzymali od udzielenia absolutorium i tych, którzy głosowali przeciw. Ci, co głosowali przeciw, Szanowni Państwo, jest to dla mnie pewne takie wyzwanie, żeby jeszcze z ogromną tutaj większą determinacją podchodzić do swoich obowiązków i lepiej te obowiązki wykonywać. Różne tam padały zarzuty pod moim adresem odnośnie niegospodarności, narażenie miasta na straty. Drodzy mieszkańcy miasta Koła, nie zgadzam się absolutnie. Szanowni Państwo, wiele terenów jest zdegradowanych w Kole, gdzie przez ostatnie dziesiątki lat nie zrobiono z tymi terenami nic. Tą inicjatywę ja podjąłem wspólnie przede wszystkim, Szanowni Państwo, chciałem przede wszystkim też podziękować pracownikom Urzędu Miasta, gdyż oni tutaj zasługują na moje największe słowa uznania za wykonanie tego budżetu. To ich ciężka jest praca. To nie jest praca tylko radnych, bo radny otrzymuje projekt uchwały i głosuje podnosząc rękę, tak czy nie, ale ktoś nad tym pracuje, pochyla się, pracuje ciężko i pracuje godzinami. Tego radni nie dostrzegają, tego radni nie widzą. Ale przede wszystkim ja jeszcze raz składam serdeczne podziękowanie pracownikom tego urzędu, gdyż naprawdę sytuacja jest bardzo pozytywna. Są to ludzie, którzy zasługują na wielkie słowa tutaj uznania i ciężko pracują dla dobra tego miasta. I wracając teraz do tematu, bo jest takich szereg, jak nadmieniłem, terenów zdegradowanych. Przez wiele, wiele lat, Szanowni Państwo, <clears throat> nic tam się nie działo, nikt nie wychodził z jakimikolwiek inicjatywami. Ja wspólnie tutaj z pracownikami podjąłem takie wyzwania, powiedzmy teren cegielniany chyba z 20 czy 30 lat, Szanowni Państwo, nic tam się nie dzieje. Dzisiaj jesteśmy na etapie końcowym odnośnie podpisania umowy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego, z Ministerstwem Infrastruktury na budowę w ramach rządowego programu Mieszkanie Plus dla młodych rodzin, mieszkańców miasta Koła. Dalej, Szanowni Państwo, w tej części miasta, stara część miasta, która powinna być kolebką dla tego miasta, bo to jest najstarsza część miasta. Życie społeczno-kulturowe powinno właśnie <clears throat> tutaj się też skupiać. Od wielu, wielu lat ta część miasta jest zaniedbana, nic się tutaj nie dzieje. Inicjatywy, które żeśmy podjęli tutaj tak nadmiar wspólnie z urzędnikami, idą w dobrym kierunku. Szanowni Państwo, teren po byłym zrębie, bodajże chyba od zmiany transformacji ustrojowej nic tam się nie działo. Nam się udało znaleźć inwestora, powstanie piękna galeria, dysponuję tutaj <clears throat> odpowiednimi zdjęciami. I ta część miasta, drodzy mieszkańcy, myślę, że ona zostanie w sposób należyty uhonorowany i <clears throat> wróci do dawnej świetności. I myślę, że mieszkańcy miasta Koła nie będą <clears throat> wyjeżdżać na zakupy poza granice miasta, tylko tutaj będą wzbogacać gospodarczo ten region, tą część miasta. Dalej, Szanowni Państwo, jeśli chodzi o teren po hotelu. Z tyłu, Szanowni Państwo, są walące ruiny. Bodajże, nie wiem, chyba też od 20-30 lat. Też nic w tym kierunku nie jest zrobione. A jednak się udało znaleźć inwestora. Z tyłu wkrótce, w połowie lipca, nastąpi rozbiórka tych ruin. Powstanie budynek dla 12 rodzin. W tym roku rozpoczną się prace związane z przywróceniem wartości technicznych tego hotelu, gdzie będą zabezpieczone ściany. Nastąpi wyburzenie ścian środkowych, wzmocnienie tych ścian. Myślę, że pod koniec tego roku nawet się rozpocznie budowa i modernizacja tego walącego hotelu. Takich przykładów mógłbym, Szanowni Państwo, mnożyć. Taka była decyzja radnych. Ja to zdanie szanuję. Jeszcze raz podkreślam, serdecznie dziękuję za tym radnym, którzy głosowali za. I też dziękuję za tym, którzy wstrzymali się i którzy byli przeciwni. Jest to dla mnie pewne wyzwanie. I myślę, że takim tutaj dla mnie ciałem, audytorem, który będzie dla mnie bardzo obiektywny, to są mieszkańcy miasta Koła, to jesteście wy Państwo. I wy Państwo ocenicie mnie, w jakim kierunku to miasto zmierza, czy dobrze się rozwija, czy nie. Ja staram się nie zawieść oczekiwań Państwa, drodzy mieszkańcy miasta Koła. To, co robię, to robię dla Was.
Wczoraj też Komisja Rewizyjna przedstawiła raport odnośnie komisji, która zbadała to, jak pracuje Miejski Dom Kultury. Te wnioski były przerażające w pewnych momentach.
Do 15 września ma pan jak gdyby czas na odniesienie się do tego, a gdyby pan miał na dzisiaj tak podsumować to, co te wnioski, które Komisja Rewizyjna wypracowała.
Szanowni Państwo, <clears throat> dziękuję tutaj Komisji Rewizyjnej za wypracowanie tych wniosków. Ja mówię tak, no ja się tutaj muszę przyznać do tego, że tak do końca nie pochyliłem się nad tym protokołem odnośnie kontroli w Miejskim Domu Kultury, ale z moich tutaj obserwacji, analizy wynika to, że ten ośrodek no, funkcjonuje dobrze. No, szanowni Państwo, proszę wziąć funkcjonowanie ośrodka, jakim jest Miejski Dom Kultury przed 3-4 lata, a na dzień dzisiejszy. No, to jest, szanowni Państwo, mogę powiedzieć, <clears throat> inna droga. Ten Dom Kultury teraz tętni życiem. Proszę wziąć pod uwagę, że nastąpiła rozbudowa infrastruktury, poprawa estetyki. Teraz już jesteśmy w fazie wymiany siedzeń. Ta kawiarnia, która budzi wiele tak emocji, no szanowni Państwo, jest to dobry taki prognostyk do rozwoju Miejskiego Domu Kultury. W każdym jednej szanującej się instytucji, jak Miejski Dom Kultury, czy inne tutaj walory takie kulturowe, no takie kawiarnie są i one żyją swoim <clears throat> tętnem i ja twierdzę, że to była bardzo dobra tutaj lokata <clears throat> tego kapitału, jakim jest ta kawiarnia i tutaj...
Ale czy pana zdaniem forma umowy była prawidłowa? Nie ma się do czego przyczepić?
No szanowni Państwo, no ja się nie będę wypowiadał w tej kwestii, no to pani mecenas artykułowała treść tej umowy, ale szanowni Państwo, żebyśmy zachęcili tą drugą stronę, jakim jest właściciel tej kawiarni, no przy lokacie kapitału na wybudowanie takiej kawiarni, no szanowni Państwo, to na pewno nie wybudował za 15, za 20 tysięcy złotych, tylko włożył grube <clears throat> dziesiątki tysięcy złotych i on czegoś oczekuje. Dla mnie jest to normalna rzecz i ja tutaj po takiej krótkiej, merytorycznej analizie, ja tutaj nie widzę jakichkolwiek takich większych nadużyć. Będę rozmawiał ze swoimi prawnikami, zlecę im dogłębną, merytoryczną analizę tych zagadnień i podzielę się z opinią z komisją rewizyjną.
A na dzisiaj zgadza się pan z ostatnim podsumowującym wnioskiem, że dyrekcja Miejskiego Domu Kultury nie radzi sobie z prowadzeniem jednostki?
No nie, no tutaj, <laughs> szanowni Państwo, no <clears throat> ostatnio jesteśmy Nagadywanie takimi właśnie informacjami, no to począwszy od sfer zarządzających, jakim jest sfera rządowa, poprzez inne urzędy i do tego najniższego szczebla, no, jeden drugiemu zarzuca, że nie potrafi gospodarzyć. Szanowni Państwo, ja wychodzę z tego założenia, żebym kogokolwiek ocenił, najpierw muszę wejść w te jego spodnie i zobaczyć, jak się tym zarządza i wtedy wyciągać wnioski.
Wczoraj usłyszeliśmy w sprawozdaniu międzysesyjnym, że umowa na pierwszy odwiert geotermalny na dotację podpisana.
Tak, Szanowni Państwo, mamy przyznane 16 milionów 600 chyba 65 tysięcy złotych na wykonanie odwiertu geotermalnego GT1 na miejscowości Chojny. Jest to działka Urzędu Miasta. Ten projekt opiewa odwiert na głębokość 2690 metrów, ale pan wiceminister, pan profesor dr Orion Jędrysek, główny geolog kraju, zwrócił się z prośbą, żebyśmy zmienili projekt tego odwiertu geotermalnego i kręcili na odwiert na głębokość 3,5 tysiąca metrów, gdyż te zasoby ziemskie w tym tutaj subregionie, w tej dolinie mogileńsko-łódzkiej nie są znane. I Szanowni Państwo, no, wychodzę z tego założenia, że z koniem się nie będę mocował i muszę to przyjąć i realizować. Ale tu ja nie widzę jakiegokolwiek zagrożenia, że odwiert na 3,5 km będzie zagrożeniem. Wybierzemy ten odwiert, tą głębokość, która będzie korzystniejsza dla nas i pieniądze na 3,5 km też otrzymamy dodatkowe dofinansowanie. Też chcę się z Państwem podzielić informacją, że mamy skonstruowaną już taką teorię odnośnie wykonania drugiego odwiertu geotermalnego plus wybudowanie elektrociepłowni. I to, co, Szanowni Państwo, budziło wiele emocji, czy ta elektrociepłownia jest w Kole potrzebna, to, Szanowni Państwo, no musimy sobie powiedzieć brutalną prawdę. Jest ona potrzebna, ona jest nieszkodliwa dla społeczeństwa, a tylko będzie w samych tutaj aspekcie pozytywnym. A dlaczego? Jak, Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy miasta Koła, wiecie, że wchodzi dyrektywa unijna odnośnie ograniczenia emisji dwutlenku węgla i innych tutaj <clears throat> związków chemicznych. I jeśli my w szybkim czasie nie przystosujemy tutaj naszej ciepłowni do tych wymogów dyrektywy, Szanowni Państwo, będziemy płacić bardzo, bardzo wysokie kary. A powiedzmy też sobie brutalną prawdę, nie zapłaci to cieplik, tylko zapłacicie to wy Państwo. I to, co podejmuję tutaj wspólnie z urzędnikami, to <laughs> są te decyzje, które mają służyć państwu. Ta elektrociepłownia, tak jak nadmieniłem, mamy opracowaną koncepcję, Kapitałowo by tutaj w tą koncepcję wszedł Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska plus Polski Fundusz Rozwoju, ale wszystko zrobimy na to, żeby jednak na ten drugi odwiert geotermalny też uzyskać dofinansowanie w 100%. I ta elektrociepłownia będzie dobrodziejstwem, gdzie ona będzie niwelować te koszty, co miałyby być rozłożone na mieszkańców. Ale szanowni Państwo, będziemy ogłaszać przetarg na wykonanie pierwszego odwiertu geotermalnego. Myślę, że te parametry wody geotermalnej potwierdzą się, że one nie będą gorsze jak w Koninie, tylko będą lepsze. I wychodzę z tego założenia, że powinniśmy z tego dobrodziejstwa, jakie daje nam Matka Ziemia, korzystać obopólnie. To, co robimy teraz, ja, to, co robi tutaj pracownicy, szanowni Państwo, to nie robimy dla siebie, tylko robimy to dla Was.
A temat więzienia. Czy coś w tym temacie już więcej wiadomo? Są jakieś podjęte decyzje? Czy miasto Koło będzie na tej mapie
No, szanowni Państwo, zależałoby mi na tym, żeby w Kole ten zakład karny powstał.
tego typu obiektów?
Wychodzę z tego założenia, że zakład karny jest niczym się nie różni od innych firm. Jest to firma, która będzie z pożytkiem dla mieszkańców miasta Koła, gdzie nastąpiłby pewien rozwój gospodarczy, wpompowanie w tą gospodarkę mikrokolską dużych tutaj środków finansowych, gdzie w aspekcie finansowym polepszyłyby się tutaj zasób portfelów mieszkańca miasta Koła, a przede wszystkim to poprawiłaby się tutaj koniunktura gospodarcza.
Ale czy coś wiadomo w tym temacie więcej?
No, mam zapewnienie, że od tych decydentów, że no jesteśmy pozytywnie tutaj <clears throat> brani pod uwagę i mamy duże tutaj szanse, ale też ja mówię, no bunt jest też tutaj innego ośrodka miejskiego, ale ja jestem dobrej myśli.
A kolejne pieniądze, które już miasto ma, to pieniądze na program Senior Plus.
Tak, szanowni Państwo, w tym tygodniu we wtorek podpisałem wspólnie z panią skarbnik umowę na dofinansowanie rządowego projektu Senior Plus. Budynek <clears throat> przeznaczony dla naszych emerytów, rencistów powstanie na ulicy Powstańców Wielkopolskich po byłej szkole plastycznej. Jesteśmy teraz w fazie ogłoszenia przetargu na wyłonienie wykonawcy i przystosowanie tego budynku do tych standardów.
W najbliższym czasie również drogi będą remontowane. Mógłby Pan przypomnieć, które to drogi?
Szanowni Państwo, <clears throat> jak Państwo obserwujecie, jesteśmy teraz w fazie budowy drogi Piaski, która połączy, ulica Piaski połączy dojazd do ulicy Towarowej i w przyszłym roku pan starosta wybuduje rondo. Rondo poprawi geometrię jezdną, Odnośnie funkcjonowania komunikacji. W ramach negocjacji udało nam się wynegocjować, że też powstanie firma, która buduje firmę Bricomarché, wybuduje drogę od ulicy Piaski do ulicy Toruńskiej. Też ten odcinek będzie połączony, też będzie przystosowany do jazdy samochodów osobowych i samochodów ciężarowych. Szanowni Państwo, jesteśmy teraz w fazie ogłoszenia przetargu na budowę czterech dróg na Kaliskim Przedmieściu. To jest ulica Kasztanowa, Krancowa, Bema i tutaj w starej części miasta ulica Krzywa. Ja mówię, mogę z tego miejsca serdecznie Państwa przeprosić za to, że mam tutaj też pewien taki niedosyt, że te drogi powinny zostać wybudowane w zeszłym roku, ale stały się, mleko się rozlało na fazie projektowej. Firma tutaj zawiodła nasze oczekiwania. Za to przepraszam i te drogi będą w tym roku wybudowane.
Tak właściwie mieszkańcy Koła, oprócz tych parków i tego, że dobrodziejstwem jest rzeka, no to blisko nigdzie nie mają ani kąpieliska, ani takiego miejsca, gdzie z dziećmi można jechać bezpiecznie, żeby te dzieci skorzystały z wody. Kiedyś powstał taki projekt zrealizowania kąpieliska czy takiego miejsca rekreacji nad Zalewem Ruszkowskim. Czy nie myślał Pan, żeby jeszcze być może w tej kadencji zrobić coś takiego dla mieszkańców Koła? To chyba nie będą duże środki, bo zejście do tej wody jest fajnie zrobione. Wędkarze dbają o czystość. To jest blisko miasta Koła.
Tak, Szanowni Państwo, <clears throat> podjęliśmy tutaj wspólnie z Panią Burmistrz i Panią i Panami naczelnikami taką inicjatywę, że złożymy projekt do 15 lipca tego roku o zagospodarowanie właśnie kanału Ruszkowskiego. Będziemy się aplikować środki do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Jest to teren zdegradowany i <clears throat> myślę, że też tam można się pozyskać duże środki finansowe do 85% kosztów kwalifikowanych i taki wniosek <clears throat> będziemy aplikować o te środki, ale mówię, w miesiącu lipcu myślę o zwołaniu sesji nadzwyczajnej, bo musimy przyjąć te środki po stronie dochodowej do budżetu miasta, te, które żeśmy otrzymali, te środki unijne, i przedstawię Państwu radnym możliwość pozyskania środków właśnie na rewitalizację tego kanału Ruszkowskiego.
i nadanie temu miejscu odpowiedniej rangi, żeby mogli mieszkańcy miasta Koła spokojnie wypoczywać. No wiadoma sprawa, że no w jednym momencie wszyscy w jednej chwili nie mogą być, bo tam <clears throat> miejsce jest małe, ale no robimy to, żeby to miejsce przywrócić do pierwotnej tutaj takiej wartości.
Czyli plaża, tak? Generalnie.
Plaża, pogłębienie tego kanału. No i przede wszystkim też byśmy nie chcieli tutaj, bo ten kanał ma mieć pewne wartości <clears throat> takie wodne i środowiskowe, ale w tym projekcie też jest wybudowanie plaży plus miejsca wypoczynkowego, plus można pozyskać no, gastronomię. I w tym kierunku będziemy robić, żeby jednak udało nam się pozyskać te środki. Fundusz Narodowy Warszawy dysponuje właśnie na zagospodarowanie terenów takich zdegradowanych, wodnych 200 milionów złotych.